Nazywam się Rafał Karcz. Z kickboxingiem związany jestem od dwudziestu lat. Stoczyłem blisko czterysta walk na matach i ringach krajowych i zagranicznych. Dziś swoją wiedzę i doświadczenie przekazuję innym. Jestem trenerem dzieci i młodzieży, a także szkoleniowcem reprezentacji Polski juniorów w kickboxingu.
Rafał Karcz, wielokrotny medalista Pucharu Świata w kickboxingu, wielokrotny mistrz Polski i zdobywca Pucharu Europy, mistrz świata i mistrz Europy w różnych federacjach sportów walki. Wychował ponad dwudziestu medalistów Mistrzostw Polski. Do jego wychowanków należą mistrzyni świata, wielokrotni zdobywcy Pucharu Świata największej organizacji kickboxingu na świecie W A K O, zdobywcy Pucharów Polski i Europy. Wielokrotnie nagradzany za osiągnięcia trenerskie przez samorządy, marszałka województwa pomorskiego oraz Ministerstwo Sportu. Blisko piętnaście sekcji w regionie, ponad stu pięćdziesięciu adeptów sportów walki, wykwalifikowana kadra trenerska. Tak działa wiodący klub kickboxingu w Polsce prowadzony przez Rafała Karcz.
No jest wymagający. Po takim czasie, co my już trenujemy z trenerem, to już go mamy bardziej za przyjaciela. Klub i ogólnie zawodnicy to jest, to jest całe życie trenera. Bardzo się wczuwa w bycie trenerem, dba o nas, patrzy na to, jak każdy się uczy.
Mega się angażuje w zawodników, w klub, we wszystko, co jest związane z kickboxingiem, bo po prostu widać, że to strasznie lubi robić.
Rafał Karcz niegdyś był jednym z najbardziej wszechstronnych kickbokserów w Polsce. Walczył w formułach walki point fighting, light contact, kick light i full contact. We wszystkich tych formułach przywoził do swojego rodzinnego miasta medale z zawodów rangi ogólnopolskiej i międzynarodowej.
Wierzę w pracę u podstaw. W naszym klubie trenują dzieci od czwartego roku życia, dzieci starsze, młodzież, dorośli. Nastawiamy się zarówno na rekreacyjne trenowanie, jak i na wyczyn sportowy. Jednak dla wyczynowych sportowców nie ma drogi na skróty. Jest ciężka, systematyczna praca, kompletne zaangażowanie i wiara w siebie, jak i wiara w trenera. Ogrom wysiłku, wyrzeczenia, często lata poświęceń, lata bez rozrywek, używek.
Nie dla sławy, nie dla pieniędzy, dla siebie, bo kochają ten sport. Kickboxing to sport ogólnorozwojowy. Dla dzieci, młodzieży, dorosłych, dziewcząt, kobiet, w każdym wieku. Szansa na przygodę i poznanie nowych kolegów i koleżanek. Świetna zabawa i czerpanie radości z ogólnorozumianego sportu. Mamy czternaście sekcji sportowych. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. U nas w klubie możesz trenować dla siebie, żeby wzmocnić swoje ciało. Możesz trenować, żeby zostać mistrzem. Dla zabawy i rekreacji możecie czerpać wiele radości i satysfakcji z ukochanego przeze mnie sportu. Treningi w naszym klubie to gwarancja profesjonalizmu i pożytecznie spędzonego czasu. Zapraszam Was na treningi. Znajdziecie mnie na salach w Wejherowie i w Luzinie.
Kickboxing w dwa tysiące osiemnastym roku został wpisany do rodziny olimpijskiej. Klub jest członkiem Polskiego i Okręgowego Związku Kickboxingu, a także Pomorskiego Zrzeszenia L Z S.